Jak znaleźć niszę na koszulki na Merch by Amazon? Drogi widzu, w tym filmiku pokażę, jak ja szukam inspiracji, jak ja znajduję nowe pomysły na swoje projekty, które będę wstawiał na platformy Print on Demand, specyficznie na Merch by Amazon, bo o tym głównie rozmawiam na tym kanale, jeśli chodzi o koszulki. Także jeśli interesuje Cię mój proces szukania, researchu nowych koszulek, zapraszam Cię do oglądania. Cześć, mam na imię Patryk Gostek i na tym kanale chcę Ci pomóc w budowaniu własnego biznesu online, zarabianiu w internecie na Twojej pasji. Także jeśli jesteś tutaj nowy na tym kanale i interesują Cię tego typu filmy, to zapraszam do subskrypcji. Pamiętaj o tym, że wszystkie linki oraz narzędzia, które pomogą w rozwoju Twojej własnej marki online w internecie i zarabianiu w internecie, znajdziesz wszystkie na dole w opisie, także w każdej chwili sprawdź opis tego filmiku. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu, czyli jak znaleźć inspirację, jak szukać nisz, w których będziesz mógł projektować swoje koszulki. Bo znalezienie pomysłu na koszulkę może być nawet dość łatwe, ponieważ wystarczy wejść i szukać swoje ulubione rzeczy. Problem w tym jest taki, że często te nisze, takie większe nisze już są przepełnione. Są to designy bardzo podobne do siebie. Pokażę za chwilkę przykład, dlaczego tak myślę, dlaczego tak jest. I jeśli masz niszę, w której jest setki podobnych designów, to masz małą szansę, żeby się wybić, żeby się przebić po prostu i wylądować z przodu na, w rankingu. Także pomogę Ci może dzisiaj znaleźć takie podnisze, mniejsze nisze, w których na pewno będziesz miał łatwiej się wypozycjonować w rankingu Amazona i w jakimkolwiek rankingu na innych platformach print on demand. W tym celu przejdźmy teraz na mój komputer i pokażę Ci, jak to robić. Ok, więc znajdujemy się już na komputerze. Tutaj jest moja wyświetlarka. Pierwsza rzecz, którą robię, to jest szukam bezpośrednio na Amazonie. W tym celu wpisuję w Google Merch Research i wyświetli się pierwsza strona, to jest podstrona Merch Informer, to jest narzędzie, które ja używam, ale to jest, ta strona jest za darmo. Także jeśli wejdziesz tutaj, to wyświetli się wyszukiwarka, która szuka Ci typowo koszulek tylko na Merch by Amazon, czyli te koszulki, które inni sprzedawcy na Merch by Amazon sprzedają. Bo jeśli wpiszesz bezpośrednio w Amazon, nie wiem, na przykład Unicorn T-shirt, to wtedy znajdzie Ci też t-shirty innych sprzedawców, czyli sprzedawców, którzy nie sprzedają przez platformę Merch by Amazon. Dlatego jest ważne, żeby właśnie wejść na tą stronę i w taki sposób szukać. Jeszcze taka krótka notatka, ja osobiście używam NordVPN jako mój serwis V P N-owy. Link do tego programu znajdziesz na dole w opisie.
Robię to po to, żeby połączyć się z U S A, jak widać, piszę tutaj Connected to United States. Co NordVPN robi, to jest nadaje mi mojej wyświetlarce amerykański V P N, łączy z amerykańskim serwerem w taki sposób, wyświetlarka czy też Amazon myśli, że jestem w Ameryce i szukam z amerykańskiej strony. Po co to robię? Nie jest to koniecznie potrzebne, wiele ludzi sobie bez tego radzi, ale ja zauważyłem, że u mnie często nie wyświetlały się koszulki w pełni, wyświetlała się tylko część koszulek, dlatego stwierdziłem, że trzy dolary miesięcznie, bo tyle kosztuje to, jeśli wykupię tam roczny czy dwuletni chyba plan, trzy dolary mnie to kosztuje. Wydaje mi się, że jest to warto zainwestować w to, żeby mieć, jakby to powiedzieć, jednolite wyniki. Także ja to używam. Tutaj jestem już właśnie na tej stronie. Przez ten I P wyświetlarka myśli, że jestem w U S A. I tutaj, żeby po prostu zacząć bez niczego, wchodzę po prostu, mam tu wybór. Search t-shirt, search hoodie, sweatshirt i long sleeve. Ja w tym przypadku po prostu kliknę na t-shirt i wyświetlają mi się już wszystkie koszulki, jakie są w rankingu dostępne na platformie Merch by Amazon. Co ważne, tutaj są właśnie one posortowane w rankingu. W rankingu taki, jak, jakie są wyświetlane w sklepie na Amazon. Tak właściwie jest to strona Amazonu i pokazuje tutaj pierwsze czterdzieści osiem koszulek. Także jeśli Twoja koszulka wyląduje na tej stronie, a miałem kiedyś taką koszulkę, no to masz gwarantowane kilkadziesiąt, nawet i kilkaset sprzedanych koszulek dziennie. Także zaufaj mi, jest to naprawdę fajna sprawa wylądować na tej pierwszej <laughs> stronie. Um, także tutaj mamy pomysły. Także jeśli y, chcecie wiedzieć, no to takie coś jak Star Wars czy też Marvel Studios, nie inspirujcie się tym, ponieważ to są oficjalne koszulki Marvela, oficjalne koszulki um, LucasArts. Także jeśli to widzicie, naj, na, najlepiej po prostu Avengers, zignorujcie to. Szukajcie innych koszulek. Ta koszulka to jest koszulka znanego youtubera Sean, um, Sean, jak on się nazywa? Shane Dawson, dokładnie. Sam go nie oglądam, także nie wiem, kim on jest w ogóle, ale ta koszulka jest już naprawdę, jak, jak długo zajmuje się już Merch by Amazon, tak długo ona jest tutaj w tym rankingu i na pewno nie zniknie wkrótce. <laughs> Także naprawdę ma dziewięćset, ponad dziewięćset y, ocen, to znaczy, że dziewięćset osób z wszystkich, które kupiły tą koszulkę, oceniły koszulkę. Nie wiem, to musi być tysiące, także no, to są właśnie ciekawe rzeczy. Tutaj mamy na przykład jedną koszulkę, kliknąłem, Plant These, um, Save the Bees. O co chodzi? No to to jest nisza typowo taka ekologiczna, że tak powiem. Chodzi tutaj o ratowanie pszczół. Może wiesz albo nie wiesz, jest coraz mniej pszczół na świecie, dlatego tutaj Plant These, Save the Bees ma na myśli właśnie animować ludzi, którzy to przeczytają na koszulce, żeby właśnie zajęli się troszkę ratowaniem pszczół. I tak powstała właśnie ta nisza, więc sprawdźmy teraz z ciekawości, czy jest więcej koszulek na ten temat. Skopiuję po prostu tutaj nazwę tej koszulki i wpiszę tutaj, wejdę z powrotem w to i szukam. Jak widać, jest to nisza dość ciekawa. Problem z tą niszą, jaki ja widzę przynajmniej, jest, że tutaj jest masa bardzo, bardzo podobnych koszulek. Ale jak widać, wszystkie z tych koszulek mają B S R. To jest właśnie, e, tutaj wyświetla mi się B S R. Jeśli też i Ty chcesz mieć wyświetlony taki B S R tutaj z przodu, to użyj wtyczki do Chrome, nazywa się ona D S Quick View, znajdziesz też na dole w opisie. Jest to bardzo fajna sprawa, bo ponieważ żeby sprawdzić B S R w normalny, klasyczny sposób, musisz wejść na tą koszulkę i tutaj zeskrolować całkiem na dół i dopiero tutaj widzisz tak właściwie B S R koszulki, sześćset tysięcy. Także tutaj jest B S R, a tak to ten D S Quick View pokazuje B S R też i już tutaj na pierwszej stronie, także bardzo fajna sprawa. W każdym razie <laughs> radzę Tobie też to zainstalować. Dobra, wróćmy teraz do tematu. Tutaj widzisz, co jest ważne w niszy. Powiedzmy, że ta nisza ma sto dwadzieścia trzy wyników. Jest to bardzo fajna nisza, ponieważ sto dwadzieścia trzy koszulek, no jest tam jakaś szansa, żeby się wybić tutaj w tej niszy. Także założę się, że kilka koszulek tutaj będę widział waszych po zrobieniu tego filmiku. O co chodzi w tych koszulkach? O co chodzi w znalezieniu dobrej niszy? Ta nisza jest ciekawa, ale jak widać jest właśnie mnóstwo różnych podobnych koszulek. Dlatego co można zrobić, żeby się wyróżnić? Tutaj scrollując od razu wpada mi w oko to, ta koszulka. Jak widać, ta koszulka wyróżnia się, ponieważ ma tutaj w połowie kwiaty, w połowie pszczołę. Także e, ta koszulka jednoznacznie się wyróżnia. Też i ta koszulka się wyróżnia kolorystycznie. Także te dwie koszulki są dla mnie ciekawe. Także radzę Tobie wyróżnić się w niszy. Ale dzisiaj nie rozmawiamy na temat wyróżniania się, ale też znalezienia ciekawych nisz. Także tutaj masz jeden taki przykład znalezionej takiej niszy bezpośrednio na Amazon. I znaleźliśmy ją na pierwszej stronie w rankingu wszystkich koszulek. Także fajna nisza.
Oczywiście warto też na tej pierwszej stronie przejść tutaj kilka stron głębiej, po to, aby znaleźć inne nisze, w których być może innych mercherów nie odkryje tak szybko. Nisze, które znajdziesz na pierwszej stronie, często są wychwytywane przez nas, mercherów, i w taki sposób szybko stają się, że tak powiem, bezużyteczne, <laughs> ponieważ nagle wiele osób w tej niszy zaczyna produkować. Dlatego warto też i zajrzeć tutaj kilka stron dalej, na stronę dziesiątą, jedenastą. Wtedy znajdziesz koszulki, które są dość wysoko w rankingu, ale szansa, że ktoś inny z, tutaj z grona mercherów nie odkryje tej niszy, jest dużo wyższa. Także to jest taka porada jedna. Dobrze, to było bezpośrednio na Amazon. Jeśli nadal potrzebujesz inspiracji, możesz wejść na inne strony, na których sprzedają się koszulki, na przykład Redbubble. I tutaj widzisz właśnie na pierwszej stronie już różne kategorie. I te kategorie są bardzo popularnymi kategoriami. Jak widać tutaj pop culture, home decor, animals, colors. Wejdźmy na przykład na animals. I tutaj widać, że różnice między platformą Merch by Amazon a Redbubble, e, widać, że te koszulki mają taki, jak na przykład takie coś. Znaczy tutaj na Redbubble można też sprzedawać nie tylko koszulki, ale też i ochrony na telefony, iPhony i tak dalej. Także widać, że tutaj one są bardziej takie artystyczne na tej platformie, także tutaj jest już wyższy poziom. Ale jeśli potrafisz takie koszulki zrobić, no to warto na tej platformie szukać inspiracji i szukać po prostu pomysłów. Na przykład taki miś, nie? Robin Hood, Hunter Bear. <laughs> Ciekawa, ciekawy pomysł. No dobrze, sprawdźmy sobie tutaj kategorię Cats na przykład, bo to mnie ciekawi. Czy tutaj znajdziemy coś ciekawego? Tu na plus klikając wejdziemy na Collections Cats. Już to jest pewna taka podnisza. Um, I tu na przykład mamy coś, co wydaje mi się, że dość szybko można um, dość szybko można zrobić też i dla siebie, używając Pixabay czy cokolwiek. Ok, więc teraz sprawdźmy, czy taka koszulka podobna jest na Amazonie. Co bym tutaj wpisał? Na pewno bym szukał, e, to jest jakaś czarownica, więc Witch, Cat i Books pewnie bym szukał. Więc wpisujmy Witch, Cat, Books i spróbujemy znaleźć tą podobną koszulkę. <laughs> Ktoś już, jak widać, wpadł na pomysł właśnie tą koszulkę skopiować. Jeśli, jeśli popatrzysz dokładnie, to nie jest y, dokładna kopia, to jest podobne, ale oczywiście nie róbcie tego tak bardzo w takim podobny sposób, ponieważ ta koszulka, ja przypuszczam, że jeśli ktoś, kto tutaj tą koszulkę stworzył, odkryje ją na Amazonie, zaraz zgłosi Amazonowi i usu- Amazon usunie tą koszulkę, ponieważ ona jest zbyt podobna. Jak widać, tutaj został dodany, została dodana czaszka.
Choć może być też odwrotnie, że ta koszulka jest skopiowana, kto wie, ale w każdym razie autor tej koszulki może spowodować, że ta koszulka tej drugiej osoby zostanie usunięta. W każdym razie w taki sposób możesz odnaleźć nowe nisze, w której możesz projektować nowe pomysły na Twoje koszulki. Dlaczego szukać takiej podniszy? Na przykład tutaj mamy czarownicę, kota, książki, widać, że herbata stoi. Dlaczego nie produkować, po prostu narysować zwykłego kota? Ponieważ nisza kotów, cat, jak sprawdzimy tutaj na Merch by Amazon, wpisując, wpisując tylko cat, wyskoczy nam pewnie ze pięćdziesiąt, z dziesięć tysięcy wyświetleń. I wyobraź sobie, że chcesz wylądować na pierwszej stronie. Jest to, będzie to bardzo ciężkie, dlatego tutaj, jak widać, taco cat, kolejna taka nisza, połączenie nisz. Mamy taco i cat. Ale jeśli masz taki przykład, to nie kopiuj go jeden do jeden, dokładnie tak jak tutaj jest, tylko spróbuj wymyślić coś nowego, coś kreatywnego, coś w całkiem innym kierunku. Na przykład mógłby być to kot z, tą, e, z tym kapeluszem czarownicy, trzymający książkę, czytający właśnie zaklęcia i być może jest to na środku kocioł, w którym ten kot właśnie miesza jakąś miksturę. W taki sposób ja odkrywam nowe nisze i nowe pomysły na moje koszulki na Merch by Amazon. Jeśli Ci pomogłem tym filmikiem, to zostaw na dole komentarz z hashtagiem MocnaEkipa, polajkuj ten filmik, zostaw subskrypcję i potwierdź dzwoneczkiem, tak abyś nie przegapił kolejnych filmików z serii Merch by Amazon. Jeśli natomiast chcesz zbudować własną markę osobistą na YouTube, to sprawdź tą playlistę, którą przyszykowałem dla Ciebie. Więcej na temat Merch by Amazon sprawdź w tej playliście. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymaj się, cześć!